Halo, halo, cześć widzowie na kolejnym odcinku z casedropa. No i dzisiaj myślę, że bardzo fajny odcinek, ponieważ widzowie będą grali o kosę. Jakby oczywiście nie do wygrania będzie kosa, ale jeżeli zrobią z 50 zł kosę, no to wtedy dostaną ode mnie jakiś upominek, jakąś naklejkę albo jakiegoś skinka, więc myślę, że naprawdę bardzo fajna opcja. Jeżeli wy byście chcieli na przykład wziąć udział właśnie w takim odcineczku, no to oczywiście wbijajcie na mojego Discorda, link oczywiście będzie w opisie, stamtąd biorę ludzi, więc wtedy właśnie możemy sobie tutaj razem zrobić oczywiście odcineczek. No i przejdźmy sobie do stronki. Tutaj oczywiście wam powiem, że mamy takie coś jak doładuj konto i tu mamy metody płatności, na przykład PayPal, PaySoftCard, przelewy, G2Pay, SMS-em, tak naprawdę wszystkie. Dzięki temu, że tutaj doładowujemy, możemy otrzymać sobie dodatkowo serduszka, które możemy sobie użyć na evencie miłosnym, a tutaj możemy już naprawdę fajne nagrody sobie zgarnąć i na przykład tutaj możemy otworzyć, możemy jedną otworzyć taką i dostajemy tutaj pompę, nie wiem, ile ona jest warta, ale zawsze naprawdę możemy sobie to przygarnąć, ponieważ jest to za darmo, a na stronce tej głównej mamy takie giveaway jak 6-godzinny, codzienny, tygodniowy, miesięczny, możecie zgarnąć sobie koski, więc tak naprawdę bardzo kozacka opcja. A ja zachęcam was do tego, żebyście jeszcze wpadli na poprzedni odcineczek, bo oczywiście tam jest do wygrania skinek, wyniki będą po prostu wtedy, kiedy będzie kolejny skin do wygrania, więc myślę, że to będzie jutro albo pojutrze. Na pewno jutro albo pojutrze. Jeżeli nie jutro, to na 100% już pojutrze będą wyniki i będzie kolejny skinek fajny do wygrania, więc wpadajcie, a my już lecimy z odcineczkiem. A przed nami jest pierwszy uczestnik naszego teleturnieju, jest nim Kupson.
Siemka, siemka.
No i co, masz 5 dyszek, no i dawaj, co otwieramy? Jeżeli zrobisz kostkę, no to oczywiście wyślę ci jakąś naklejeczkę albo skina.
No to oczywiście papuszki nierozłączki.
Dobra, no to pierwsze papuszki nierozłączki, czyli 19 zł będzie już za nami. No i zobaczymy, co nam tutaj da ta skrzyneczka. No i okej, dajemy High Industries, to jest chyba 30 parę złotych, 37, więc jest git. Zostało ci jeszcze 31 zł, co otwieramy dalej?
A możemy jedną walentynkę spróbować.
Dobra, 34, czyli 14 zł, czyli ci zostanie, to już wyższa matematyka. Zaraz to, oj, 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 tutaj niestety słabo. Czyli wydaliśmy 19, wydaliśmy 14, czyli 33 zł już wydałeś. No i zostało ci 17, co dalej otwieramy?
A nie wiem, znajdź coś za 17. Obojętnie.
Za 17, no za 17 będzie ciężko, ale
No to daj tą na fali, to najwyżej dołożymy balansu.
dobra, na fali, czyli 4 zł jeszcze będzie na upgraderek.
Na upgraderku.
Dobra, zobaczymy, co tutaj siądzie. Szkoda, że nie ten kałaszek. No tutaj mamy Galila 3,41. No i dawaj, na upgraderze próbujemy coś z tego zrobić. Plus 4 zł w balansie.
No to tak, Galil i Scout.
Mhm.
No na razy 2. Na lewo.
Okej.
I bez fasta.
Dobra. Siadło.
Co dalej?
No to dalej tego Galila.
Mhm.
Na razy 2.
Okej.
I jeszcze raz na lewo.
Bez niczego?
Tak.
Dobra, lewo bez niczego. No i siadło.
Razy 5 teraz tą naklejeczkę.
Dobra, dobra, lecimy razy 5.
I dorzuć te 4 złote.
Dobra, 4 zł dorzucamy. To będzie 26,7%.
Dawaj na prawo spróbujemy.
Fast crazy bez.
A daj fasta.
Prawo fast. No i niestety nie siadło, została tylko emeczka.
No to razy 2.
Okej.
Na lewo. I daj z crazy modem.
Lewo crazy mode, no i zobaczymy, czy siądzie, czy niestety się nie uda. No i siadło, okej, czyli jesteśmy dalej w grze, co dalej?
Próbujemy znowu razy 2.
Okej, lecimy razy 2.
No to zostaw na lewo z fastem.
Lewo fast. No i niestety spaliło, ale dzięki, że wziąłeś udział, trzymaj się.
Dzięki, dzięki.
A przed nami drugi uczestnik naszego teleturnieju jest nim Mati.
Siema.
No to masz 5 dyszek, no i lecimy.
Dawaj te skrzynki po te 13.
Te.
14, no. Tak.
I ile ich?
Daj 3.
Czyli dobra, czyli praktycznie za wszystko lecimy.
Tak.
42 zł, 8 zł zostanie. No i zobaczymy, co tutaj siądzie. No i okej, no i w miarę dobrze mi się wydaje. 42,96, więc jest w miarę git i 8 zł jeszcze masz.
To już weź obojętnie, co, żeby tylko do tego 8 zł tam dorzucić.
To tutaj Amore Mio możemy za 7 i za złotówkę możemy balansu dorzucić. No i zobaczymy, co tu siądzie. Szkoda, że nie Cortex. Jest, mamy petkę Wingshot o wartości 4 zł 10 groszy. Dobra, no i co? Ulepszamy teraz. Co robimy?
Tak. Daj tą petkę.
Mhm.
Raz 10. Na prawo.
Okej. Dobra, razy 10 na prawo. Siadło.
Ile mamy łącznie?
Teraz masz 73 zł.
To weź tam tego ostatniego.
Mhm.
I daj raz 10 też na prawo zostaw. I ty tą złotówkę balansu dokręć.
Dobra. Złotówka balansu. 12% prawo, zobaczymy, czy siądzie.
Siadło? Co jest?
I teraz daj wszystko ten i zobacz, czy na półtorej jest kosa już, czy jeszcze nie?
Już ci mówię. Na półtora nie, ale powiem ci, ile będzie kosztować najtańsza. 40% na najtańszą masz.
To kręć na prawo to.
Na prawo?
A.
Bez żadnego moda?
Daj crazy.
Dobra, prawo crazy. No i jeżeli to siądzie, no to kurde, będzie dość duży farcik. 2 razy na 10%. No i niestety nie siadło na 40, ale dzięki, że wziąłeś udział.
Spoko, cześć.
Przed nami trzeci uczestnik naszego teleturnieju jest nim Michał.
Siema.
No i mamy 5 dyszek, no i jeżeli zrobisz kosę, no to oczywiście dostaniesz jakąś nagrodę.
Dobra, to lecimy od razu na kącik twórców.
Okej, kącik twórców mamy tutaj.
I może Rudego niech będzie.
Dobra, czyli próbujemy na raz od razu. No tutaj jest opcja nawet trafienia kosy, więc może się poszczęści.
Spróbujemy na raz.
No i mamy Cortexa, więc tak raczej średnio 18 zł. No będzie ciężko z tego cokolwiek zrobić, no ale próbujemy.
Dobra, dawaj Cortexa. Raz, dwa.
Mhm.
Na prawo niech będzie.
Bez żadnego moda?
Bez moda może być.
Dobra, prawo bez moda. No i niestety spaliło. Ale dzięki, że wziąłeś udział.
To było szybkie. Dzięki. Nara.